Radość wielkości ziarenka grochu. To już pojutrze, cieszyła się Alicja, wracając ze szpitala. Był wieczór i zmierzch nieporadnie osiadł na wilgotnych skwerach miasta. Pochnie, po, pachniało dojrzewającymi kasztanami. Zauważyła, że ostatnio czas przyspieszył. Jak kolarz na finiszu. Kręcił jej zegarkiem i z trudem zaczynała go godzić szpital, szkołę i dom. Ale w sobotę zegareczku zwolnił. Zaklinała w myślach pe, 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 pędzące wskazówki. Miło było iść i wiedzieć, że w sobotę o tej porze będą z Robertem pić gorącą herbatę. Wcześniej pójdą do sklepu muzycznego. Alicja ustaliła nawet i to, w którym naj, najlepiej kupować instrumenty. A wieczorem sama zrobi kolację. Najprawdziwszą. Klaudia dała jej przepis na serowe kotleciki z borówkami. Będzie jak w paryskiej restauracji. Restauracji. Zdaniem Miss Lata te kotleciki są skazane na sukces, gdyż nie mogą się udać. Y, nie ma, nie ma kochana takiej opcji, zapewniła Klaudia, wręczając jej w prezencie słoik pełen borówek. Właściwie już wszystko zostało starannie zaplanowane. Poza najważniejszym. Nie wtajemniczyła jeszcze mamy w swoje plany, ale zrobi to teraz. Po powrocie do domu późno wracasz. Mama odwróciła się do monitora i Alisa cię uderzy, uderzył widok jej niezdrowej cery. Od tego komputera oczy masz jak królik, powiedziała, całując matkę w policzek. Zgadnij, na której jestem stronie. W głosie mamy pobrzmiewała duma, okupiona je, jej fatalnym wyglądem. Osiemdziesiąta trzecia, dziewięćdziesiąta druga, moja panno. Kolacja na ciebie czeka. A w jakiej formie? Alisa nie chciała być złośliwa, matka jednak nieco spo, spochmurniała. Kupiłam sałatkę jarzynową. Jak, jak ją doprawisz, to, to z tą swoją bazylią na pewno będzie dobra. Jutro ja robię kolację i już dzisiaj cię na nią zapraszam. A co to za święto? Mama była zupełnie nieprzytomna. Gdyby Alicja powiedziała, że Wigilia, w pierwszej chwili wpadłoby w przerażenie. Właśnie o tym chciałam z tobą pomówić. Może zjemy razem? Zaproponowała. Skończę ten akapit, a ty jedź. Potem pogadamy, dobrze? Sałatka była okropna. Alisa nawet nabrała podejrzeń, że mamy kupiła ją na straganie Sary i te wszystkie wyplute warzywa jej przyjaciółka osobiście mełła, a potem wkładła do woreczków. Ale radość na myśli o jutrzejszym dniu nie znalazła takich przeszkód jak brak apetytu na glutowaną zieleń, i dzisiaj Alicja znalazła w sobie apetyt.
Na wszystkie warzywa świata i mogła solennie obiecać, że będzie je jadła do emerytury. Mama nie oczekiwała od niej żadnych dele, dele, deklaracji. Przyszła znużona i w złym humorze. Widocznie Astrid Lindgren zrobiła w swoim skomplikowanym życiu wszystko, aby książka mamy posta- postawiła w prawdziwych bólach twórczych, pomyślała Alicja. Jutro przyjdziecie do mnie, Robert. Chcę kupić skrzypce, dodała, widząc zdziwienie na twarzy matki. To do, do, to do sklepu przyjedzie, nie do ciebie. Mama ziewnęła, więc Alicja zebrała się na odwagę, by powiedzieć o, najwy- o najważniejszym. Zaprosiła go do nas na dwa dni. Pomyślałam, jak to zaprosiłaś? Nic o tym nie wiem. Już wiesz. Ja właściwie wczoraj próbuję. Zaprosiłaś go wczoraj? Nie jeszcze, latem, u babci, a potem rozmawialiśmy telefonicznie, więc w dalszym ciągu nie rozumiem, jak możesz mnie stawiać przed faktem dokonanym są zasady. Chciałam ci wcześniej o tym powiedzieć. Mogłaś, nic nie stało na przeszkodzie. Mam podniosła głos. Owszem, ty, odparła Alicja. Nie rozumiem. Zapraszam obcego. On nie jest obcy. Wybacz, dla mnie. Jest. Jutro nie będzie. Jutro tego nie będzie. Z mamą działo się coś przerażającego. Miejsce wcześniejszego zmęczenia wypełniła skrywka złość i niechęć. Wykrzywionymi ustami rzucała prosto w Alicję oszczer... Ali... w Alicję oszczerstwa i pretensje, nie patrząc na córkę. Alicja uświadomiła sobie, że podobnie sytuacje już były, identycznie przykre i beznadziejne, ciągnące się w nieskończoność, a z, na, za zamkniętymi drzwiami pokoju rodziców. Tylko kiedyś na jej miejscu siedział ojciec. Cie, cierpła wówczas na dźwięk głosu mamy, bo rozdzierał kawałek po kawałku jako tata poskładany świat Alicji. Właściwie światek z okrągłym stołem i podwieczorkiem, z niedzielnym spacerem i marzeniem o psie. Po próbie tego głosku nie było podwieczorku. Podwieczorku, spac- spaceru ani psa. Pustka. I ta pustka powróciła. Wystarczyło, by głos mamy podniósł się do sufitu. Zrozumiała, że właśnie ten zadziorny i nieprzyjemny dźwięk był najfajniejszym wrogiem wszystkich członków rodziny. A najbardziej doszła nagle do wniosku, szkodził samej mamie. Trudno powiedzieć, co powstrzymało kolejną falę tak łatwo wyrzucanych pretensji, ale nagle głos mamy załamał się i niebezpiecznie zwilgotniał. Płakała, odwrócona do Alicji plecami, plecami łkała z coraz większą bezradnością. Nie patrz! Alicja poczuła się niezręcznie. Jak matka własnej matki. Ta rola niespodziewanie ostudziła jej gniew i wzbudziła zwyczajną litość. I nie myśl już o tym. Zaproszę Roberta do mieszkania Klaudii i taty. Nie chcę żadnych awantur, ruszyła do swojego pokoju. Poczekaj, mama próbowała zbyt szybko uporać się z rozwierzchnionymi włosami i rozmazaną szminką. Przypomniała małą, rozpieszczoną dziewczynkę, która nie udała Nie udał się szantaż i Alicja serdecznie jej współczuła, ale nie potrafiła już do matki podejść i jej przytulić. Nie umiała też wyrzucić z, pamię- z pamięci nagłej i nikomu niepotrzebnej kłótni. Proszę cię, usłyszała, zanim zamknęła drzwi do swojego pokoju. Zostań, wyjaśnię ci, ale pozostałe słowa być może ważne utonęły w kolejnym ataku szlochu. Poza tym nie miały szans przecisnąć się przez dziurkę od klucza. Zawisły więc gdzieś pomiędzy matką a córką. Żadnej z nich już nie potrzebuję. Listy do samej siebie. Nie wiem, jak mogła. Nie, nie dość, że od mojego powrotu unikała jak ognia rozmowy o Robercie, to jeszcze zachowała się w ten sposób. Czuję się zraniona i nieszczęśliwa. Radość z przyjazdu Roberta zmniejszyła się do wielkości ziarenka groszku, które uwiera tłuszcze się gdzieś po moim sercu i nie dopuszcza żadnej miłej myśli. Zaczynam rozumieć prawdziwą królewnę, królewnę, ten na grochu. Tyle, że ja ją ziarenko uwierało w tyłek i choć to mniej królewskie, to jednak łatwiejsze do zniesienia. Mama chce ze mną rozmawiać. Ciekawe o czym. Pewnie będzie próbowała naprawiać to całe zamieszanie. Och, jak dobrze ją znam. Ma zawsze tyle słów na wyjaśnienie swojego zachowania, że to, że od nich na tłoku sama już nie wiem, co czuję. Z- zaczynam rozumieć tatę. On też nie potrafi radzić sobie z, z zarzutami mamy, z jej pomysłami na życie i tą dziwną, bolesną szczerością, która nikomu nie była potrzebna, chyba że do zadawania cierpienia. Czasami czuję się okropnie, jakbym nie dźwigała na sumieniu ciężki grzech zdrady. Coraz częściej tak, jak tak się czuję. Zawsze, gdy któryś z rodziców mnie zawozi, wówczas jakie to dla mnie przykre. Zaczynam tęsknić za Miss Lota. Właśnie za nią myślę, że w tej sposób moim tęsknocie kryje się wielka klęska. Mamy i taty, ale jakoś wcale nie jestem i mi, mi ich żal. P S. Jak to właściwie jest? Mama za, zamiast mną zajmuje się głównie panią Al. Najwrażliwszą literacką ciocią świata, która o dzieciństwie wiedziała wszystko. Tymczasem mama sprawiła wrażenie osoby, która o pani Al, Al nie wie najważniejszego, że, pan, że bardziej istotnie od zasad wymyślonych przez dobro słych, sły, słych są uczucia dzieci. Jak można pisać o Al, kiedy się nie rozumie tego, co ona sama napisała? Rubryka osobiste. Alisa obudziła się z wielkimi cieniami pod oczami i widząc je w łazienkowym lustrze, pomyślała, że są warte lepszej sprawy. Dramatu stulecia, a nie zwykłej sprzeczki z mamą. Szn- sznurając ją kapciami, powłokała się do swojego pokoju. Najchętniej zostałaby w nim na zawsze. Coś złego stało się z radością, jaką odczuwała na myśl o przyjeździe Roberta. Już nie potrafiła jej w sobie znaleźć. Zawsze potrzebowała pełni szczęścia. Pogardziła jego fałszywą namiastką. A co to za szczęście, które wycofuje się jak złodziej przyłapany na gorącym uczynku?
I to na samo wspomnienie płaczącej matki. Usiadła na wymiętoszonej pościeli. Kusiło ją, aby w niej zostać. Na zawsze. Pewnie mama nawet by tego nie zauważyła, pomyślała złośliwie. Na poduszce leżała koperta. Zwyczajna, gdyby nie nade, na, nader krótki adres. Na prędce skreślony charakterem pisma mamy. Alicja. Zdziwiona rozerwała kopertę i wyjęła z niej gęsto zadrukowaną kartkę papieru. Rozumiem, że nie chcesz ze mną rozmawiać, przeczytała. I nawet mnie to nie dziwi. Po, pozwól, że najpierw cię przeprowadzę, przepro, przeproszę za to, że nie potrafiłam powstrzymać złości i rozgoryczenia. Zarówno jednak jak, jak i drugie nie ma z sobą nic wspólnego. To ja uległam własnej słabości i to mnie słabość pokonała, aby, aby podczas naszej rozmowy myślałam wyłącznie o sobie. Są takie złe dni, kiedy z bliskimi dzielimy się tym, co mamy przykrego do powiedzenia. Podczas naszej kłótni zapytano o prawdziwą przyczynę wczorajszej nieporozumień. Próbowałabym zby, zbyć cię jakimiś naciąganymi wyjaśnieniami. Zdałam sobie sprawę z tego i zrobiło mi się wstyd. Zasługujesz na szczerość i zamierzam szczerze ci napisać, co naprawdę mnie zabolało. Ostatnio nic nie jest dla mnie łatwe. Nie to, że zawiodłam się na samotnym życiu i wcale nie uważam, aby rozwód z tatą rozwiązywał jakieś moje problemy. To jeszcze zauważyłam, że coraz częściej znajdujesz wspólny język z Klaudią. Początkowo szczerze tego chciałem, ale potem, kiedy ciebie i ją zaczęła łączyć więcej niż zwyczajna grzeczność, nie umiałam sobie z tym poradzić. Mamy są chyba zazdrosne o miłość córek, ale na ogół się tego nie przy, przyjazną. Wczoraj zrozumiałam, że lepiej się przyznać, niż dalej cię tracić. Możesz mnie ukraść i zaprosić Roberta do Klaudii. Ale możesz także mi wybaczyć, gdybyś zachciała to uczynić. Robert mógłby spać w moim gabinecie. Planowałam przerwę w pracy i dobrze mi zrobią takie jednodniowe wagary. Kocham cię, mama. Alicja z listem w ręce wpadła do kuchni. Mama siedziała już przy śniadaniu. Jak zawsze starannie uczesana i dopięta na ostatni guzik. Mimo że wciąż miała na sobie nocną koszulę i zwiewany szlafrok, uśmiechnęła się na widok córki. Trochę niepewnie, ale z wdzięczeniem. Był listonosz, odezwała się cicho Alicja, i przyniósł dobre wieści. Dla kogo dobre? Mama opuściła wzrok na talerz. Dla nas obu. Alicja podeszła do matki i przytuliła się do niej tak mocno, by obie poczuły swą obecność w tej zbyt wielkiej i zbyt pustej kuchni. Ja też cię kocham, szepnęła, zanim z odzyskaniem nagle apetytem zabrała się do robienia kanapek. Alicja spóźniła się na pierwszą lekcję, ale mimo, pomimo ogromnego wysiłku nie udało się jej wydobyć nawet cienia skruchy promienia taką wewnętrzną radością, że z natury złośliwie, złośliwy fizyk nie odmówił sobie przyjemności dokuczenia jej przy całej klasie.
Wiedzą zapewne państwo, dlaczego ta dama jest tak spóźniona. Zwrócił się swoim ulubionym zwyczajem do, do wszystkich. Otóż w przeciwieństwie do swojej znanej imienniczki, dama ta nie szuka świata po drugiej stronie lustra, tylko siebie w lustrze. I zapewne wnikliwa analiza koloru szminek oraz dobieranie pudrów i pomad sprawiły, że oto stoi tu przed nami. Hanie, haniebie spóźniona, a szkoda, dodał podnosząc ostrzegawczo palec. Miałem bowiem nadzieję, że dama to nieco różni się od reszty dam i będzie w przyszłości kimś więcej niż klientką drogerii. Przyszła klientka drogerii spojrzała na fizyka z tak radosnym uśmiechem, że ma machnął ręką, jakby przekreślał jedno znaczenie przyszłości Alicja. Gdy usiadła na swoim miejscu, Sara podsunęła jej kartkę z krótką informacją. Ważna sprawa. Co za korespondencyjny poranek. Alicja szybko dopisała na kartce okej i z pośpiechem uzupełniała lek- lekcyjne notatki. Na szczęście ich przepisywanie z zeszytu Sary nie wymagało żadnego wysiłku i mogła najspokojniej powrócić myślami do tego, co się dzisiaj zdarzyło, a jeszcze chętniej do tego, co dopi- się dopiero wydarzy. Dzwonek na przerwę przyjaciółki przyjęły z ulgą. Gnane chęcią dzielenia się nowinami, znalazły zacisz- zaciszny kąt na północnym boisku. Jak to, będziesz miała gościa? Sara patrzyła na Alicję z wyrzutem. Nowinę o przyjeździe Roberta przyjrzała z oburzeniem i wcale tego nie ukrywała. Nic mi nie mówiłaś. Gdyby była, gdybym był, wie, wiedziała, że tak mnie załatwisz, szukała odpowiednich słów, ale gorycz stanął jej pro, pretensjon na drodze. Wcale nie miałem takiego zamiaru. Alicja wzruszyła ramionami. Skąd mogłaś wiedzieć, że umówisz się z Borysem i mnie też z nim umówisz? Akurat to nigdy by mnie nie przyszło do głowy. Do głowy. Dodała z niechęcią. Nie lubisz go? Każde słowo Sary brzmiało jak wyrzut. Nie poprzepadam, przytaknęła. Nie o to jednak ci chodzi. Jednak mogłaś się zgodzić na jaką imprezę, wiedząc, że on i Dorcia. Ale to nieprawda. Sara aż poczerwieniała. Ktoś ci na opowiadał bzdur. Borys nerwowo zamrugała powiększonymi. On mi powiedział, że właściwie to już od dawna. Od zeszłego roku chciał się ze mną spotykać, ale się nie spotykał, bo chodzi z Dorotą na lekcję tańca. tańca. Dokończyła Alicja. O tym też nie wiedziałaś? Prze- przeciwnie, nawet nie wiesz, ja tego nie lubię. Gdyby nie prze- przeciwnie... Prze- Niby nie przeciwnie, nawet nie wiesz, jak tego nie lubi. Gdyby nie matka Doroty, która go o tę lekcję prosiła, na pewno nie ćwiczyłby jakiegoś salsy, a wiesz, na tym konkursie był najlepszy. Oczy Sary wypełnił tak bezgraniczny zachwyt, że Alicja tylko westchnęła i poczuła wdzięczność do losu za koniec przerwy. Po lekcjach usiadły na ulubionej ławce obok pomnika Reymonta. Stare klony dopadł jesienny fryzjer, który zrzucił ich oka Całe liście, coraz bardziej wiotkie i niepewne swojego losu, spadały dziewczynom do stóp, zaledwie dotknięcie podmuchem wiatru. Proszę cię, Sara niemal łasiła się do rękawa swetra Alicji i było to bardzo przykre. Proszę, proszę, jeśli jesteś cho- choć trochę moją przyjaciółką, wpadnij tam na, na chwilę. Ja z przyszłym Vivaldim na imprezie u podróby Cugowskiego. Alisa roześmiała się głośno. Nie, Saro, wybacz, zresztą Robert je, jest raczej samotnikiem i nie zmierzam go ciągać po moich klasowych kolegach. Tylko na chwilę, na jedną małą herbatę. Oczy Sary wpijały się coraz mocniej w Alicję, aż poczuła cały ciężar niepokoju, jaki w nich dojrzał. Dojrzewał. Może się uda. Uległa wreszcie bez uśmiechu. Na kilka minut rozstawały się w różnych nastrojach. Sara tańczyła jak klonowe liście na wietrze i nie przestawała mówić, radośnie podniecona. Alicja szła obok marko- markotna i zła na siebie, że uległa namowom przyjaciółki. Czuła się tak, jakby zmuszano ją do lenienia się chwilą z Robertem, a przecież od miesiąca Alicja była gotowa dzielić się ze światem wszystkim, co najlepsze, pod warunkiem, że Robert pozostałby w całości dla niej, bo on nie mieścił się w rubryce wszystko, a w rubryce osobistej. I, było naj, i byłoby najlepiej, gdyby tam pozostał z daleka od spraw innych ludzi, nawet jeśli wśród innych ludzi całkiem przypadkiem znalazła się Sara. Złe pytania. Czy w niebie też są snickersy? Zapytał Fryderyk, wkładając niemal całego batonika do buzi. Poczuła nieprzyjemne mrowienie na karku. Alicja pytałem się. Wbij w nią swe granatowe jak atrament oczy. A dlaczego pytasz? Przecież na razie jesteśmy na ziemi, a tu masz tyle snickersów, że zdąży zepsuł sobie nimi wszystkie zęby. <clears throat> Wiem, mruknął. Powiesz, cy, cy w niebie też je sprzedają i za ile? Patrzył w Alicję badawczo. Pewnie też. Jej głos niepokojąco zadrżał. Zastanawiam się, kto ci opowiada wieczne o tym niebie. Nerwowo przewracała kartki nowej kolorowanki, ale obrazki zlewały się w jedną beznadziejną całość i Alicji wydawały się wyjątkowo brzydkie. Zosia burknęły, burknął mały, przyłykający ostatni kawałek batona. Co Zosia? No mówił o niebie. Fryderyk wydawał się zdumiony bratkiem domyślności siostry. Ta, którą kocham, dodał, żeby ponad wszelką wątpliwość ustalić winowa, wino, winowajczynię złych rozmów. Ach ta, westchnęła Alisa i rozejrzała się po sali z nadzieją, że zauważy gdzieś obok sympatyczną pielęgniarkę, ale przy łóżkach kolegów Rycyka kręciły się jakieś licealistki, niewiele starsze od Alicji. Twoi kumple też mają siostry, mrugnęła do brata por- porozumiewawczo. To nie są ich siostry, tylko ich dziewczyny. Kto? Fryderyk wyjątkowo skomplikował rozmowę, a Alicja doskonale wiedziała, że dokładnie wszelkich starań, aby zdawać jej szczególną relację ze swoich nowego świata.
Dziewczyny, dziewczyny powtórzył z uporem. Są w pozo, szepnął noc, nocniki też, też nosą jak trzeba. Starym trochę odszepnęło mu na ucho. Wcale, że nie, oburzył się szeptem. Ja bym tylko wolał, żeby były bez przerwy, bo Karol nie ma czasu i Zosia nie ma czasu i wtedy jest nudno. Tęsknisz pewnie za Patrykiem? Alicja sprawdziła, jak się ma ich wspólna palma. Była zadbana i wszystko wskazywało na to, że jeszcze Fryderyka rozboli brzuch od kilogramów, daktyli i ich własnego chowu. Nie, Fryderyk nabruszył się i zamilkł. Bezskutecznie próbowała przekupić go słodyczami i książeczką. Trwał w ponurym milczeniu i mruczył oczy. Nie było to jednak zwyczajne zmęczenie. Od pewnego czasu Fryderykowi często zdarzało się przed nią uciekać w biel, w biel poduszki. Odwracał się do siostry plecami i zastygał w bezruchu. Teraz też leżał sztywno na boku, nie reagując na jej przyjazne ku- kuksańce. Ej, jaszczurko, próbował się do niego przytulić. Co tak znieruchomiałeś? To głupia zabawa, umiem już tak wytrzymać. Jak umrę, to będę musiał leżeć i leżeć i, i się nie poruszać, oświadczył nagle siadając. Przestań, kochani. Alicja ponownie rozejrzała się bezradnie wokół. Na jej przerażony wzrok i nagle brzmiącą głośnie zareagowała, jednak z dziewczyn z końca sali lekko podeszła do łóżka Fryderyka. Cześć! Wyciągnęła do Alicji rękę. Mam na imię Zuzanna. Cześć, jestem Alicja. Cześć, jestem Fritz Pitz, dodał Fryderyk i obie się uśmiechnęły. Mały, mały, mały się, cię przeraził, co? Zuza podsunęła Fryderykowi kredki i otworzyła książeczkę na stronie przedstawiającej rodzinny obiad. Smaruj, Frycu Picu. Potem cię ocenię, powiedziała głosem nauczycielki. Ma być na medal, zrozumiano? Tak jest, ożywił się Fryderyk i zaczął kolorować obrazek, zapominając o Bożym świecie. Podeszły do okna. Jesteśmy z wolontariatu. Zuzanna wska- wskazała głową na kręcące się po sali koleżanki. Przychodzimy tu często i zdążyliśmy się przyzwyczaić do dzieciaków i ich pytań i zabaw. Dzieci tutaj bawią się trochę inaczej, dodała z powagą. No właśnie, Alicja spojrzała w szybę, uciekając wzrokiem od nowej znajomej. Wiem, że Fryderyk jest bardzo chory, ale nie znoszę tego, tej jego niepotrzebnej ciekawości, śmierci i w ogóle. Alicja płakała. Wprawdzie zdradzały ją tylko drżące plecy, ale w, jed- w żaden sposób nie mogła opanować nagłej potrzeby płazu. Płaczu. Pomyślała że z przerażeniem, że pierwszy raz od początku choroby brata pozwoliła sobie na taką słabość. Dlaczego mówi, że, cie, że ciekawość śmier- śmierci jest niepotrzebna? Zuzanna delikatnie objęła Alicję, tak delikatnie, że Alicja wcale tego gestu nie była pewna. On przecież wyzdrowieje. Chlipnęła. Chcemy, żeby tak było. Wszyscy. Zuzanna też zapatrzyła się w okno. Kiedy zachorował mój brat, miałem tyle lat, co ty.
Miałam tyle lat, co ty. Myślisz, że dawałam wiarę złym diagnozom, le, diagnozom, lekarzom, badaniom? Do końca ufałam tylko własnej prawdzie i nie pozwoliłam Jasiowi na żadną szczerość. Gasiłam jego nie, niepewność. Gniewałam się, kiedy mnie pytał o tamtą stronę. Nawet zabroniłam mu o niej mówić i myśleć, a Jasiek stawał się coraz bardziej nieufny i samotny. Kiedy umarł, był za późno, aby go przygotować i uspokoić. A ja dopiero wtedy zrozumiałam, że był ode mnie mądrzejszy i bardziej odważny, choć miał dopiero dziesięć lat. Przykro mi. Alisa podniosła na Zuzę oczy pełne łez. Nie wiedziałem, ja nie mogłam, tak? Wiesz, o co mi chodzi? Tu pracować. Zuzanna domyślnie skinęła głową. Jasne, że wiem. Musiało minąć sporo czasu, zanim się zdecydowałam. Najpierw miałam do wszystkich żal. Do Boga, lekarzy, pielęgniarek, nawet do tych dzieci, które stąd wyszły zdrowe. Wyobrażasz sobie, jakie to było okropne? Mieć żal. Mieć żal do tych, którym się udało, ale teraz jest inaczej. Nie przychodzę tu że ze względu na siebie. Przychodzę, bo zrozumiałam, że mogę się, że mo, że przychodzę tu, że ze względu na siebie. Przychodzę, bo zrozumiałam, że mogę się przydać innym. Wiem, że to jest trudne. Zuzanna wręczyła Ali, Alicji chusteczki. Sprób, spróbuj jednak wczuć się w sytuację Fryderyka. On najlepiej wie. Wiem, że to jest trudne. Zuzanna wręczyła Alicji chusteczki. Spróbuj jednak wczuć się w sytuację Fryderyka. On najlepiej wie, co się dzieje wokół. Nie zbywaj go bajkami, bo przestanie ci ufać. I może być tak, jak z moim Jaśkiem. Ucieknie od ciebie, albo będzie się z tobą bawił w chowanego. Przegrasz, nie znajdziesz go. Znajdą go ci, którzy go rozumieją i wiedzą, gdzie się kryją ze swoimi obawami. Wiesz, ja w tym roku wytropiłam jaszczurkę. Tak mówię też na brata. Całe lato jej szukałam, aby zrobić to zdjęcie, które stoi na stoliku Fryderyka. Zauważyłam, uśmiechnięta się Zuza. Fajna fota, chyba masz rację. Chusteczka powędrowała na, na policzki. Muszę go zacząć słuchać, żeby zrozumieć tylko to, to jest bardzo trudne. Nauczysz się? Zuzanna wsunęła łobuzersko ręce do kieszeni szerokich dżinsów. On, on nie boi się śmierci, bo jej nie, bo jej nie zaznał, ale może go przerazić samotność, więc zrób wszystko, by nie był samotny. Ale jak? Oczy Alicji ponownie wypełniły się łzami. Po prostu idź tam, dokąd cię prowadzi swoimi pytaniami i staraj się go uspokoić. Nawet nie wiesz, co potrafi starsza siostra. Zuza! Rozlegało się wołanie z łóżka w końcu sali. No chodź, teraz twój ruch. Sorki, właśnie przegrywam w warcaby, szepnęła Zuza i wcisnęła Alicji resztę chusteczek.